Witam kolejnego dnia. Jak widać, jest jeszcze słoneczko. Znaczy jest, kurde, chyba druga godzina, więc wypadało, żeby było. No i można sobie popatrzeć, co się to wczorajszego dnia napachało. I nie wygląda to jakoś tragicznie. Jakby to powiedział taki jeden, na wieś to dobre. Wczoraj jeszcze wieczorem był tutaj klient, pooglądał. Nie, ogólnie to wygląda dobrze. Po prostu wygląda dobrze, ale dzisiaj nie chcę od tego zacząć. Ogólny plan na dzień dzisiejszy jest taki, żeby zobaczyć, ile jestem w stanie zrobić w ciągu paru godzin i tak dalej. Nie wiem, jak zacznę kleić, to będę wiedział, ile przykładowo kleję sobie na godzinę. Dlaczego tak? Nie, żeby się chwalić czy cokolwiek takiego, tylko co jakiś czas robię sobie porównanie, tak żeby móc przeliczać jakiekolwiek inne roboty, żeby wiedzieć, ile faktycznie układam na godzinę metrów kwadratowych. Dotychczas było to w okolicach 4-5 metrów na godzinę. Co z tego wyjdzie? Nie wiem. Jakbym dzisiaj ułożył, w sumie wczoraj ułożyłem no niecałe 9, przyjmijmy dobra, 9, 18, kurde, 18 metrów płytek to jest dużo. To jest dużo metrów, żeby położyć. Jak dla mnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale zanim to zacznę kleić, bo z tego pewnie wyjdzie tylko timelapse, bo tu nic ciekawego się nie będzie działo, to wam coś pokażę. Pokażę wam, bo coś przyszło. Tylko najpierw muszę oczyścić sobie stolik. Jak wiecie, byłem na Budmie, na stoisku Werteka i udało się ogarnąć w rozsądnej kasie to, co tam było dla mnie najbardziej ciekawego. No i to sobie już przybyło. Sekund 5 rozpakuję to, bo oczywiście więcej tasiemek nie można było dać. Od razu zaznaczę, że ja sobie wziąłem tą większą wersję, znaczy z tą dokładaną listwą. Kurde, gdzie to jeszcze jest? Ciężkawe? No się ciężkawe. Jak na ten format to nie jest ciężkie. Mniej więcej tak to wygląda. Dwie listwy. Można kupić z jedną, można kupić dwie. O, tak wyglądają te łączniki, te bolce. Tu nie chodzi o to, czy to jest reklamowe, czy nie, bo to nie jest reklamowe. Po prostu zaciekawiło mnie to. Trzeba było się jakkolwiek rozliczyć z Wertekiem. Wziąłem to sobie. No i teraz to trzeba już tak, wiecie, pobawić się, zwalidować to w warunkach bojowych. No i tutaj macie przymiar do cięcia. A gdzie jest? Aha, ale nożyk, gdzie jest nożyk? Bo tu jeszcze się nożyk wkładało. Dobra, te listewki. Tu wielkiej filozofii nie ma. Zaślepki później. Na tą robotę ten sprzęcior totalnie nie jest mi potrzebny, ale gdzieś chcę się tym pobawić. Po prostu chcę się tym pobawić. Podobno jeszcze pod prysznicem będzie duży format, jedna płytka, więc tam się to wykorzysta. Aha, jest nożyk, kluczyk, kółeczko i łącznik. No i jest ten łamak.
Czyli wszystko to, co potrzebujecie do obsługi dużego formatu. Tak jak mówię, ja się chcę przede wszystkim tym pobawić, bo wiecie, targi targami, wszystko było fajnie, tylko to były małe płytki, znaczy była 120 na 60, no ale w dzisiejszych czasach to nazwijmy, że to jest normalna płytka. I no tam nie było czasu, żeby się pobawić, jakieś niuanse i tak dalej, dlatego wziąłem sobie to teraz na robotę po to, żeby móc to sobie na spokojnie zwalidować. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do tego sprzętu, piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Nie wiem, może wpłyniemy na to, że to będzie lepszy produkt, bo powiem szczerze, wstępnie jest to spoko produkt, ale parę rzeczy bym poprzemieniał, ale zobaczymy, tak jak mówię, w normalnym życiu, na normalnym użytkowaniu, jak to się sprawuje. No ktoś to kiedyś musi porobić, pobawić się i dać temu normalną opinię. I tyle. Dobra, ja mieszam klej i sprawdzamy, ile metrów zrobi rudy. Aha, jeszcze jedna rzecz, która w sumie wczoraj wyszła przy klejeniu. Z tych spodni jestem mega zadowolony. To były CXS-y, jakieś tam nano, coś, nie wiem, nie pamiętam, ale z tych nakolaników też jestem bardzo zadowolony. Tylko że one ze sobą nie współgrają, te spodnie. Jak to sobie założycie na kolana, to patrzcie. Tu jest jeden zamek, który was uciska. Tutaj są wszystkie takie zamkowe rzeczy. To się, wiecie, niby wentylacja i tak dalej, ale dalej tu jest zamek z obu stron i tak dalej. Ja już obowiązkowo wszystko wyciągam z kieszeni, bo jak się pozapinacie tymi rzepami, to to masakrycznie uwiera. Jak parę godzin klęczycie i te zamki wam będą wchodziły w nogi, nic fajnego. Teraz widzicie, że jestem brudasem, ale tak spodnie zmieniam, jeżeli nie udupczę ich jakoś masakrycznie, 2 razy w tygodniu, czyli w środę, więc sobie zmienię dopiero dzisiaj. Tak, dzisiaj. Nie wiem, kiedy wy to obejrzycie, ale ja zmieniam. Jeżeli jest normalna robota, nie jakoś tragicznie, no to 2 razy w tygodniu zmieniam spodnie, więc nie będę już dzisiaj pochał. Trzeba je dobrudzić do końca, ale tak jak mówię, jeżeli się zastanawiacie, fajne nakolaniczki, tylko nie do każdych spodni. Najlepiej, jak dla mnie, żeby były jak najbardziej gładkie. Pamiętajcie, żeby metry szły jakoś w miarę bezproblemowo, to trzeba mieć jakiś podkład muzyczny. Album Slayerek, to się nada dzisiaj.
Płyteczki sobie kleję. I teraz taka ciekawostka, bo o, tutaj to jest taka rzecz. To jest Sopro 400 S1. 7, 6 do prawie 10 litrów wody na wiadereczko, tak? I teraz popatrzcie się. Ja tutaj mam 9,5 litra wody i pokażę wam, bo coś tu według mnie nie pasuje, jaka jest konsystencja kleju przy górnej granicy wody. Żeby nie było, zostawiam to sobie na 5 minut i drugi raz mieszam, ale jak dla mnie, to już wam to powiem, ja leję 11 litrów wody na pełen worek jedynki, bo wtedy jak dla mnie ona jest plastyczna, ale żeby nie było, dajcie znać, zobaczymy, jak to będzie za chwilę wyglądało. Dobra, 5 minut później, no tak jak mówię, przed przemieszaniem to jest kicior nieziemski. Tak jak mówię, tu nie chodzi o to, czy ja się czepiam, czy nie, ale jak dla mnie to jest kicior. Tym bardziej, ja wiem, że na tym da się przykleić, nie ma problemu. Na ściany spoko, dałoby się tym przykleić. Tyle, że to jest górna granica wody, a ja kleję posadzkę. Ja bym wolał, żeby ten klej był taki bardziej płynny. Ja wiem, dodam wody niezgodnie z kartą techniczną i tak dalej. Tyle, że może ktoś to z Sopro zobaczy i posprawdzają sobie te proporcje wody, bo według mnie to powinno być rzadsze, bo tutaj robiąc takim kiciorem na podłodze, sorry, ale po paru metrach to wam ręce odpadną. Tak jak mówię, ja wam za chwilę pokażę konsystencję, którą ja kleję i którą powiedzmy, że ja bym widział jako docelową do klejenia na posadzce, czyli klej rzadszy, tak żeby to się fajnie jedno z drugim podłożem ładnie połączyło. To jest niecałe 11 litrów wody i to jest dla mnie konsystencja do klejenia na posadzce, gdzie mi ręka nie odpadnie i wiem, że mi się fajnie przyklei płytka z podłożem.
No i tak to wygląda na stan dzisiejszy. Ile jest tego zrobione. Za chwilę rzucę sobie dalmierzem, jak to wygląda, ale kilka słów jeszcze wyjaśnienia. Tutaj mam zostawione odstęp od ramy okiennej i płytki na grubość krzyżyka, czyli 1,5 mm. 1,5 mm, tak wiem. I teraz tak. Linia jest rzucona laserem po całości i jest fajnie. I teraz tak, tutaj jest 334,5 od płytek do ściany i tutaj identiko jest, kurde, może milimetr, ale to już grubość wiązki, no bez przesady. Więc jest fajnie rozmierzone, wszystko jest względem ściany, dość dobrze to wygląda. I teraz tak, tylko pozwólcie, że sobie usiądę. Na timelapsie pewnie to widzieliście, że wyzbyłem się już nakolaników. No niestety to było uwierające i to mocno. Styropianek pod kolanka jest dużo lepszy. Starość, nie radość. Ale no faktycznie z tymi spodniami no jest to wkurzające, żeby nie powiedzieć cokolwiek innego. Coś jeszcze wam chciałem powiedzieć. Aha, w ogóle ile jest godzin? Za 10 20. Przyjmijmy do tej 20. Tyle, że to dzisiaj był naprawdę taki normalny dzień, bo przyszedł inwestor, pogadaliśmy o dupie Marynie <laughs> i nie tylko. Taki normalny, typowy dzień, bez spieszenia się i tak dalej. Trochę wycinek było, wycinek, mierzenia. No taki typowy dzień. I teraz zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Sobie rzucimy metry kwadratowe. Tylko włącz się najpierw. Wczoraj miałem, no tutaj gdzie laser jest, wczoraj miałem wyklejone do tego narożniczka, więc metry kwadratowe, tylko czekajcie, tak to zrobimy. 1,68, żeby to prosto w kwadracie policzyć, no to to jest tu 9 metrów, no przyjmijmy 9 metrów, ale tu jest jeszcze tak, raz, dwa, trzy, no powiedzmy 4, czyli 1,44, czyli 10 metrów. 10 metrów znowu położone. Czy to dużo, czy mało? Nie wiem, jaki był czas, ale troszkę z tym było. To nie było 100%, powiedzmy, wiecie, czasu przeznaczone na klejenie. Tak jak mówię, to był taki typowy dzień. Trochę cięcie, trochę mierzenia, trochę wszystkiego, inwestor, telefony i tak dalej. No i najważniejsze, chwycenie prostki, bo te wszystkie takie techniczne rzeczy zajmują troszkę, ale powiem szczerze, Ja jestem zadowolony, bo no jakby nie było, no dobra, licząc to tam powiedzmy te 120, no to chyba nawet nie było 120, tylko więcej. No ale dobra, 120 zł za metr kwadrat, no to macie 1200 dnióweczki. Tak wyszło, jak dla mnie jest ok. Oczywiście, żeby nie wyszło, że ktoś by mnie zrozumiał, że ja 1200 sobie zarabiam codziennie razy 25 dni, to macie, Boże, 25 tysięcy. Nie, tyle się nie zarabia, znaczy ja tyle nie zarabiam, bo dzisiaj robię za 1200, przykładowo dnióweczka wychodzi, ale jutro muszę powybijać klipsy, już <laughs> potem tak się nie liczy, że trzeba to pofugować, poczyścić i tak dalej. Dla mnie to są, nazwijmy to, darmowe dniówki, tak? No bo wtedy nie zarabiam. Ja muszę, klejąc płytki, muszę zarobić na kolejne dni, które są obróbką późniejszą tych płytek. Dlatego no jest jak jest. Ale powiedzmy te 1200 zł dnióweczki. Na chwilę obecną licząc, to jest dobra dnióweczka. Hasło na dziś to będzie waserwoga. Lubicie, jak jest po śląsku? No to niech będzie waserwoga. Tyle na dziś i do zobaczenia jutro. Nara!